Cześć. Szydełkowe proste podkładki. Kilka oczek łańcuszka zamknęłam w koło. Dokładnie tutaj mamy sześć. Trzy oczka łańcuszka plus dwa słupek. Dwa oczka łańcuszka, słupek. Do końca okrążenia mamy tych słupków dziesięć. Zawsze zaczynamy trzema oczkami łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, dwa słupki, słupek nad słupkiem, dwa słupki, słupek nad słupkiem. Tak jak widać tutaj te są w miejscu oczek łańcuszka. Trzecie, trzy oczka łańcuszka plus jedno, słupek nad słupkiem, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem. Czyli mamy tyle samo słupków co w rzędzie drugim, tylko przedzielone oczkiem łańcuszka. Okrążenie numer cztery. Trzy oczka łańcuszka, słupek w miejscu oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, słupek w miejscu oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem i tak dalej, całe okrążenie. Piąte. Trzy plus dwa oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem, nad tym widzimy, że ten słupek omijamy. Co drugi słupek omijamy. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad słupkiem, ten ominęliśmy. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad tym słupkiem, ten ominęliśmy. Rząd, okrążenie szóste. Trzy oczka łańcuszka, dwa słupki w miejscu dwóch oczek łańcuszka, słupek nad słupkiem, dwa oczka łańc-, dwa słupki w miejscu oczek łańcuszka i słupek nad słupkiem. Calutkie okrążenie. Tutaj mamy objaśnienie. Ja dodatkowo wykonałam jedno okrążenie oczek rakowych. Dały mi one taki ładny brzeg. Dziękuję.